Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Edyta Grabowska i mam przyjemność prowadzić ProWebinar, czyli spotkania, podczas których zaproszeni goście dzielą się swoją wiedzą, doświadczeniami i spostrzeżeniami. Na takie spotkania zawsze zapraszamy najlepszych ekspertów i przed każdym takim spotkaniem nagrywamy wywiad z naszym gościem. Są to wywiady z cyklu Pytania do eksperta. Nagrywamy te wywiady po to, abyście mogli bliżej poznać naszego gościa. Chcemy, chcemy innymi słowy przybliżyć Wam sylwetkę i sposób jego inwestowania. A moim dzisiejszym gościem jest Paweł Zakrzewski, jest trenerem, jest autorem szkoleń, ale przede wszystkim jest inwestorem. Inwestuje od ośmiu lat i jak sam przyznaje, od sześciu inwestycje te przynoszą mu regularne zyski. Inwestuje głównie na giełdzie papierów wartościowych i na N Y S E Nasdaq. Inwestuje według wskazań trzystopniowej strategii, którą sam stworzył i opiera się o narzędzia automatycznej analizy rynku oraz na technikach Roberta Minera. Witam Cię, Pawle.
Witam serdecznie, Edyto. No, sam bym nie powiedział lepiej tego, co powiedziałeś na mój temat. Bardzo dziękuję za to sympatyczne wprowadzenie.
Dziękuję. Ja dziękuję za, za przyjęcie zaproszenia oczywiście do wspólnej rozmowy i jeżeli pozwolisz, zadam Ci pierwsze pytanie.
Oczywiście.
Będzie ono związane z Twoim sposobem inwestycji, gdyż Ty w codziennym tradingu w dużej mierze opierasz się o narzędzia automatycznej analizy rynku. Jak najprościej wytłumaczyć osobom początkującym, osobom, które dopiero zaczynają przygodę z inwestowaniem, czym one są?
No właśnie, to, to prawda, że rzeczywiście w swoim inwestowaniu używam konkretnie trzech takich głównych narzędzi, które mierzą trend rynku, selekcjonują spółki i następnie pomagają znaleźć dobry moment wejścia. Można by zrobić takie proste porównanie. Jeżeli mielibyśmy dwóch poszukiwaczy złota i jednemu powiedzielibyśmy, że złoto jest w Peru, no to on miałby spory problem, bo to jest duży kraj i nie wiadomo dokładnie, gdzie tego złota szukać. Natomiast drugiemu, jeśli powiedzielibyśmy konkretnie, w której górze ma wiercić i gdzie dokładnie, koło jakiej wioski znajduje się to złoto, no to on już wprawdzie musiałby wykonać jakąś pracę, iść tam, jechać, znaleźć to złoto, ale już miałby znacznie prostsze zadanie. I dokładnie tak samo jest ze spółkami. Jeżeli ja na rynku amerykańskim mam kilka tysięcy spółek i powiedzmy, że mam jakieś proste kryterium, dzięki któremu chciałbym zmniejszyć tą liczbę do na przykład tylko kilkudziesięciu spółek. Powiedzmy, że szukam spółek, które są powyżej średniej czterdziestopięciodniowej i powyżej średniej dwustodniowej, jak również mają średni wolumen przynajmniej na poziomie dwustu tysięcy dolarów. Czyli mam takie trzy jasno określone kryteria. Oczywiście mogę spojrzeć na spółkę i stwierdzić, że faktycznie ona jest powyżej tych dwóch średnich i ma taki, to, taki wolumen. Tyle, że jeżeli tych spółek jest bardzo dużo na rynku, jest mi to bardzo trudno zrobić, jest to bardzo żmudna praca. I komputer może za mnie to wykonać tą pracę w ciągu dosłownie kilku sekund, nawet czasami poniżej jednej sekundy, czyli wyselekcjonuje z wielu set czy wielu tysięcy spółek czy walorów na rynku tylko te, które mnie interesują. W dodatku te kryteria mogą być zupełnie dowolne. Podałem tutaj tylko takie przykładowe. Także komputer no, wyręcza mnie z bardzo dużej takiej żmudnej pracy.
Dziękuję bardzo. Obrazowe wytłumaczenie. Myślę, że już nikt nie będzie miał problemów, aby to zrozumieć. A powiedz mi, dlaczego wybrałeś właśnie automatyczną analizę rynku?
No właśnie, troszeczkę odpowiedziałem na to pytanie w, w tej pierwszej części, bo głównie chodzi o zaoszczędzenie czasu, czyli jeżeli ja normalnie robiłbym taki proces selekcji spółek, na przykład kilka godzin, z pomocą komputera robię go w dziesięć czy dwadzieścia minut. Właściwie te, te, te narzędzia selekcji działają bardzo, bardzo szybko, czasami poniżej jednej sekundy nawet. Także zaoszczędzam czas, to jest pierwsza sprawa. No i mam te trzy narzędzia, o których mówiłem, czyli narzędzie, które skanuje cały rynek. To jest potężna siła, ponieważ ja mam informację taką średnią statystyczną, ale bazującą na na przykład sześciu tysiącach spółek z N Y S E i z Nasdaq jednocześnie, czy też na przykład kilkuset spółkach z rynku polskiego. Także, także mam takie narzędzia selekcyjne, które selekcjonują spółki i mam również narzędzia, które poszukują jakichś konkretnych momentów wejścia. Mogę też testować systemy transakcyjne, mogę wymyślić sobie jakiś system transakcyjny, na przykład niekoniecznie na, na akcje, na przykład na, na, na waluty, czy na kontrakty, czy indeksy i przetestować go na danych historycznych i zobaczyć, czy przynosi on zyski. To jest niesamowita informacja taka, którą no, większość z nas po prostu nie dysponuje.
Rzeczywiście, jeżeli chce się inwestować na sześciu tysiącach, mówię, sześć tysięcy spółek, automatyczna analiza jest rzeczywiście potrzebna. I ja wiem, że Ty jesteś specjalistą też w pisaniu takich narzędzi. Powiedz mi, czy każdy bez, bez ukończenia studiów informatycznych albo też bez zdolności, czy też smykałki do y, takich programistycznych jest w stanie napisać skrypt czy wskaźnik, który by mu w tym pomógł?
Zdecydowanie tak. Ja szczerze mówiąc sam nie, nie, nie ukończyłem studiów informatycznych.
Miałem styczność z informatyką, ale nie ukończyłem studiów informatycznych. Natomiast można to porównać do Excela. Nawet to porównanie jest bardzo, bardzo dobre, mi się wydaje. Myślę, że są osoby, które mogą wykorzystać bardzo zaawansowane funkcje w Excelu, ale takie też bardzo, bardzo proste. Także będziemy mieli osoby, które korzystają w dużej mierze z tego narzędzia, a, a również takie, które wykorzystują tylko podstawowe funkcje. Niemniej jednak korzystanie z Excela jest bardzo łatwe. Może zrobić to chyba każdy i dokładnie tak samo jest tutaj. Te narzędzia, o których mówię, te, te proste narzędzia, czy, czy, czy używanie tych narzędzi jest absolutnie dostępne dla każdego, jak również pisanie takich prostych skryptów. Jest to, jest to zdecydowanie łatwe i, i, i dostępne dla każdego.
O, dziękuję. Czyli bardzo, bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy nie ukończyli studiów informatycznych. W takim razie, co jest potrzebne, aby móc pisać takie skrypty czy też wskaźniki?
No po pierwsze potrzebujemy platformę, na której możemy taki wskaźnik zapisać. Ja akurat używam platformy AmiBroker. To jest program, który możemy nawet zdobyć darmowo. On ma wtedy wszystkie funkcje oprócz właściwie zapisywania danych tylko. Także w pełni możemy z niego korzystać darmowo. Nawet wiele biur maklerskich w Polsce oferuje ten program. Także musimy mieć AmiBroker i musimy znać dosłownie, żeby napisać pierwszy skrypt, no dwie, trzy takie instrukcje. To są bardzo króciutkie instrukcje, czasami to może być nawet dwie lub trzy linijki. Te dwie lub trzy linijki może nam robić to, o czym mówiłem wcześniej, czyli przeselekcjonować, przesortować jakiś duży rynek, znaleźć okazje inwestycyjne, a potrzeba do tego, no, w takim skrajnym, prostym przypadku, nawet tylko znajomość dwóch czy trzech instrukcji. Także zdecydowanie coś dostępnego dla każdego.
Rzeczywiście wydaje się to bardzo, bardzo proste. I wspomniałeś tutaj, że używasz platformy, platformy AmiBroker. A czy mógłbyś nam powiedzieć więcej coś na jej temat? Czym się wyróżnia spośród innych i dlaczego nie zdecydowałeś się na przykład na MetaTrader, który w dzisiejszych czasach wydaje się bardziej popularną platformą?
Myślę, że warto nadmienić, że tą platformę AmiBroker stworzyli Polacy we Wrocławiu. To jest nasza platforma, ale jest używana przez, myślę, że kilkadziesiąt tysięcy przynajmniej inwestorów, bardzo dużą grupę inwestorów na całym świecie. Warto też zaznaczyć, że oferują tą platformę dla swoich klientów trzy biura maklerskie duże w Polsce. Także również bardzo wielu inwestorów w Polsce stosuje tą platformę. I teraz dlaczego ja wybrałem akurat AmiBrokera? Ponieważ po pierwsze Swój pierwszy skrypt można napisać bardzo szybko. Jest to coś dostatecznie łatwego, żebyśmy stworzyli taki pierwszy skrypt no, w przeciągu kilku minut nawet. Na platformie M T cztery jest to znacznie, znacznie bardziej zaawansowane, znacznie trudniejsze, wydaje mi się. Także tutaj jest pewna bariera. Druga rzecz to taka, że wspominałem o selekcji. O ile wiem, ponieważ ja patrzę na rynek bardziej akcji, o ile wiem, taka selekcja, taka, takie sortowanie czy skanowanie rynków nie byłoby możliwe, czy byłoby bardzo trudne na platformie M T cztery, a w AmiBrokerze jest no wręcz dziecinnie proste. To są najprostsze rzeczy, które, które tam mogą powstawać. Także myślę, że to są te, te główne powody i ja, ja myślę też, że platforma M T cztery jest trochę bardziej dla, dla użytkowników, którzy chcą mieć stały dostęp do rynku, czyli obserwować wykresy w ciągu dnia, no i też być od razu połączonym z jakimś konkretnym brokerem, konkretnym dostawcą, gdzie mogą składać zlecenia. W AmiBrokerze jest trochę inna organizacja, to znaczy polega to na tym, że możemy brać dane z dowolnych źródeł, czyli nie jesteśmy związani z żadnym brokerem i AmiBroker ma świetny interfejs do analizy historycznej, czyli możemy historycznie testować systemy, analizować je, optymalizować. Ten, ten interfejs jest znacznie, znacznie lepszy, bardziej rozbudowany niż na platformie M T cztery. Są to po prostu trochę inne, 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 inne rodzaje platform.
No, dziękuję. A ile czasu zajmuje dojście do, do takich umiejętności, jakie właśnie Ty posiadasz?
Ja pamiętam początki, właściwie to może zabrzmieć trochę dziwnie, ale tak naprawdę mniej więcej w czasie dwóch, trzech tygodni od momentu pierwszego uruchomienia AmiBrokera byłem już w stanie napisać swoje pierwsze systemy transakcyjne, więc poszło to zdecydowanie szybko, ale ja zajmowałem się wtedy tylko tym, poświęciłem się wyłącznie tam. Też powstała taka grupa inwestorów, właściwie znajomych, która natychmiast poprosiła mnie o stworzenie szkolenia i ono powstało w czasie może dwóch miesięcy od momentu, kiedy zacząłem używać tej platformy. Zaawansowane szkolenie dwudniowe. Także jest to możliwe w dosyć krótkim czasie. Właściwie znam informatyków, którzy no, dochodzą do bardzo dobrych rezultatów w przeciągu kilku dni zaledwie. Niemniej jednak, jeżeli powiedzmy ktoś nie jest w ogóle informatykiem, czy nie, nie interesował się wcześniej programowaniem, ten proces również jest jak najbardziej dostępny. Można się nauczyć pisać proste skrypty i systemy nawet transakcyjne w przeciągu mniej więcej czasu około sześciu tygodni. Tyle zresztą trwają zwykle moje kursy, na których właśnie tego uczę. Także sześć tygodni, przy czym oczywiście nabranie doświadczenia, no to jest kolejne może kilka miesięcy, być może po roku jesteśmy w stanie być no, niemalże ekspertem w tej dziedzinie. Także nie jest to, relatywnie jest to dosyć krótki czas.
Czyli potwierdzasz to, co mówią też inni eksperci, że jeżeli poświęcisz się jednej rzeczy, poświęcisz temu całą energię i całą siłę, cały czas, to w krótkim dość czasie osiągniesz dosyć dobre wyniki. Bardzo dobra wiadomość dla naszych trenerów, dla naszych traderów.
Tak, dokładnie.
A <clears throat> powiedz nam, dlaczego inwestujesz na akcjach, a nie na przykład na Forex, gdzie te rynki są naprawdę płynne.
Mhm. To znaczy, jak ze wszystkim, to jest raczej kwestia po prostu wyboru, dostosowania, dostosowania do mojego charakteru. Nie twierdzę, żeby jakiekolwiek rynki były lepsze lub gorsze, są po prostu różne. I dlaczego ja akurat wybrałem akcje? Bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że ja szukam pewnej, pewnej idealnej, idealnego, nazwijmy to setup, powiedzmy, idealnego setupu, idealnego ustawienia. No to na rynku Forex, jeżeli mam do dyspozycji na przykład sześć czy dziesięć par walutowych bardzo płynnych, te okazje, żeby zdarzały się dostatecznie, te idealne okazje, żeby zdarzały się dostatecznie często, musiałyby, musiałyby występować na wykresie, no, który, który szybko się porusza, na przykład na wykresie pięciominutowym, piętnastominutowym. Na wykresie dziennym lub tygodniowym będzie tych okazji zbyt mało po prostu, no bo wykres nie będzie ich rysował. Podczas gdy, jeżeli udam się do Stanów Zjednoczonych, gdzie mam sześć tysięcy spółek, takie idealne, nazwijmy to setupy czy okazje, zdarzają się właściwie każdego dnia na wykresie dziennym czy tygodniowym nawet. I no, mam ich po prostu dostatecznie dużo, żeby w oparciu o nie inwestować. Druga sprawa jest też taka, że ja akurat nie jestem zwolennikiem patrzenia w ciągu dnia na wykres, czyli zdecydowałem się na takie bardziej długoterminowe granie i wolę patrzeć na wykres raz dziennie lub nawet raz na kilka dni. I przy tak dużym rynku, jak rynek w Ameryce, jest to, jest to zdecydowanie możliwe. Tak jak wspominałem, tych, tych okazji przy takiej masie spółek jest, jest dostatecznie dużo. Mało tego, są one również bardzo płynne. Jest około trzy tysiące siedemset, o ile pamiętam, spółek, które mają płynność kilkuset tysięcy dolarów, wystarczającą dla przeciętnego inwestora. Także jest ich no, wiele tysięcy. Jednym słowem, płynność rynku nie jest żadnym problemem.
A powiedz nam, czy używasz stop lossa w swoim codziennym inwestowaniu? Jeżeli tak, to jak, jak, jest, jak duży jest on w porównaniu do Twojego kapitału? Jaki to jest procent Twojego kapitału?
Zdecydowanie używam oczywiście. Nie wyobrażam sobie inwestowania bez, bez tej ochrony, o której wspomniałaś. I oczywiście w stosunku do kapitału ten stop loss nie powinien przekraczać jednego procenta, czyli ja nie powinien, nie powinienem stracić na jednej transakcji więcej maksymalnie niż jeden procent. Zdarzają mi się raz w roku mniej więcej wyjątki, to znaczy na przykład jeżeli wybieram instrument, który jest, dajmy na to, funduszem, czy E T F-em tak zwanym, czyli Equity Traded Fund, funduszem notowanym na giełdzie, Exchange Traded Fund, przepraszam. To jest to instrument, w którym mogę od czasu do czasu zainwestować nieco inaczej, na przykład przeznaczam na niego trzy procent kapitału, czy nawet pięć procent kapitału, ale nie stawiam w ogóle stop lossa. Jeżeli to jest fundusz, który na przykład inwestuje w spółki wydobywające złoto, czyli oparte na złocie, no on nie może spaść do wartości zera. Nie, nie jest to możliwe. Także jeżeli obstawiam wzrosty, mogę, mogę po prostu teoretycznie ryzykować więcej, ale tak naprawdę, tak naprawdę to ryzyko jest mniej więcej na podobnym poziomie, tyle że nie stawiam takiego standardowego stopu, ale robię to raz w roku i to tylko na bardzo wyjątkowych instrumentach, którymi są właśnie takie fundusze notowane na giełdzie.
No, ciekawy sposób, dziękuję. A moje ostatnie pytanie już, gdybyś mógł dać jedną, tylko jedną radę naszym widzom, taką, która przybliżyłaby ich do, do sukcesu w tradingu, co by to było?
I myślę, że byłoby to słuchaj siebie. To jest chyba ta, ta, ta najlepsza rada, jaką mógłbym dać. To znaczy nikt nie wie lepiej niż, niż, niż ty sam, niż, niż ja sam, co, co jest dla ciebie najlepsze. No nikt tego nie wie, bo, bo, bo nikt nie wie, czy, czy na przykład masz czas tylko po, po pracy, czy chciałbyś poświęcić się wykresom intraday, czy, może, czy masz na to czas w ciągu dnia, czy też, czy też lubisz większe ryzyko, czy, czy mniejsze ryzyko. No nikt, nikt tego po prostu nie wie, także najlepiej najpierw sobie odpowiedzieć na te pytania, czego ja poszukuję, ile mam czasu, jakim jestem inwestorem, jaki jest mój charakter, czyli słucham siebie, a potem dopiero dostosowuję do tego wszystko inne, czyli rynek, strategię inwestycyjną, interwał czasowy i tak dalej.
Bardzo, bardzo Ci, Pawle, dziękuję za, za tę rozmowę i za dzisiejsze spotkanie i życzę samych udanych inwestycji oczywiście. A Was, drodzy widzowie, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na webinar, na którym będziemy gościć oczywiście Pawła Zakrzewskiego, czyli mojego dzisiejszego rozmówcę. Webinar odbędzie się w poniedziałek, dziewiętnastego stycznia o godzinie dwudziestej. Do usłyszenia, do zobaczenia na spotkaniu ekspertów giełdowych.